Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I nie, nie widzieliście jeszcze tego filmu, po prostu e, nagrywam <laughs> dwa wstępy z rzędu, z tego względu, że dzisiaj nagrałam dwa filmy e, i nagrałam Reserved, który już widzieliście, e, oraz e, drugi film, a mianowicie DIVERSE. Jak ostatnio e, pytałam, jakie sklepy chcielibyście zobaczyć, e, to właśnie wśród nich był wymieniony DIVERSE. E, I tutaj przyznam Wam się szczerze, że ja do Diversa wchodzę bardzo rzadko, praktycznie w ogóle, e, z tego względu, że on mi się kojarzy tak typowo ze sportowymi rzeczami, z wysokimi cenami i jakoś po prostu <laughs> zawsze go omijałam. E, I jakie jest moje zaskoczenie odnośnie tego sklepu? Faktycznie jest dużo sportowych rzeczy, ale można też znaleźć rzeczy bardziej eleganckie. Zaskoczyły mnie też ceny, bo wydawało mi się, że jest tam dużo drożej. Jednak dżinsy są w normalnych cenach jak w innych sieciówkach. Natomiast ceny dresów, jak i na przykład t-shirtów są dość wysokie, bo t-shirt potrafi kosztować tam tyle samo co dżinsy. To jest dla mnie trochę zdziwieniem, ale faktycznie ta kolekcja jest tam taka trochę bardziej młodzieżowa i wydaje mi się, że skierowana do takiej trochę młodszej grupy wiekowej, chociaż mogę się mylić, bo wiadomo, każdy może chodzić w czym chce. Jednak dużo rzeczy jest w rozmiarówce tylko do rozmiaru L, ale no nie wiem, musicie już sami po, po zobaczeniu tego materiału ocenić, czy te rzeczy do Was przemawiają, czy nie. Moim zdaniem można znaleźć fajne perełki, chociaż nie jest to sklep do końca w moim stylu, do którego będę jakoś często i chętnie zaglądać, ale już nie przedłużając, zapraszam na przegląd. Zapraszam do Diversa i mimo, że u nas ten sklep jest dość mały, to naprawdę asortymentu jak na taki metraż jest sporo. I tutaj w porównaniu do innych sieciówek nie ma czegoś takiego, że wchodzicie i jakiś kolor konkretny do Was krzyczy. Jest taki miszmasz wszystkiego <laughs> tak naprawdę, po trochę. Od dresów przez sukienki, po nawet kilka takich bardziej eleganckich rzeczy. Na pewno zaskoczyły mnie ceny dresów, no bo jednak bluza dwieście trzydzieści, spodnie też prawie dwieście, dość sporo jak na sieciówkę, ale trzeba przyznać, że te dresy były naprawdę fajnej jakości. Ta bawełna była taka mięsista. Moją uwagę przykuły też buty, bo wydają się być naprawdę fajnie wykonane i w porównaniu na przykład do takiego H i M-u wydaje się, że ta jakość jest naprawdę fajna i że te buty będą takie trwałe. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale faktycznie wyglądają no tak porządnie. Bardzo fajnie wykonana była też ta nerka biała i później zobaczycie, że są też inne kolory. I naprawdę dbałość o detale jest jak najbardziej na plus. Jak możecie zauważyć, tutaj też w oko wpadła mi właśnie ta błękitna katanka. Ona też była tak dość fajnie wykonana z takiego sztywniejszego jeansu, także to naprawdę fajna rzecz z tego sklepu. <laughs> Bardzo dużo też właśnie dresików w różnych kolorach i tak naprawdę każdy dres był z trochę innego materiału. Jeśli chodzi o t-shirty, też było naprawdę bardzo dużo modeli i one się wahały tak cenowo między pięćdziesiąt dziewięć a nawet sto dwadzieścia dziewięć złotych i też były z różnych materiałów. Niektóre były nieco cieńsze, inne grubsze, ale nawet te wersje za pięćdziesiąt dziewięć złotych były naprawdę przyjemne i nie była to taka po prostu szmatka. Było też całkiem dużo jeansów i jeansy były w naprawdę rozsądnych cenach, bo w granicach stu dwudziestu dziewięciu do stu pięćdziesięciu, więc no myślę, że tak rozsądnie jak na obecne ceny sieciówek, z tym, że tutaj zdecydowanie nie doszła moda na szerokie spodnie, bo praktycznie dziewięćdziesiąt procent to były rurki. Były też pojedyncze modele sweterków, ten właśnie błękitny przypadł mi do gustu i ten t-shirt, który tutaj widzicie, był naprawdę fajnej jakości, taki nieco grubszy i bardzo fajnie był wykończony przy szyi. Bardzo dużo było też takich long sleeve'ów, jak na przykład ten, który widzicie tutaj. One również występowały w różnych kolorach i ogólnie jeśli chodzi o basiki, to myślę, że są warte zainteresowania, bo było ich naprawdę sporo i wydawały się być naprawdę fajnej jakości. Szczerze mówiąc, dawno nie miałam nic z tego sklepu, więc nie wiem, jak te ubrania zachowują się po praniu, ale wydaje się, że mogą być naprawdę ciekawe. Te spodnie były też dość ciekawe, bo mimo że one były z takiego sztywniejszego, bardziej eleganckiego materiału, no to miały taką nutkę sportową właśnie przez ten pasek.
Ciekawa była też ta koszula i ją sobie później przymierzymy, także zobaczycie, jak będzie wyglądała na sylwetce. I te spodnie też wyglądały naprawdę bardzo ciekawie i je też sobie później przymierzymy, bo to była taka pierwsza rzecz, która wpadła mi w oko. Tutaj macie dokładny model i bardzo fajne były te trampeczki i one mi trochę przypominają trampki z Tommy'ego Hilfigera właśnie przez swoje wykonanie. One były takie bardziej sztywne, z takiej jakby delikatnej skórki. Naprawdę bardzo fajnie wyglądały. Tutaj mamy też bardzo ciekawą alternatywę dla klasycznych dresów, bo były takie zestawy właśnie takich jakby bluzowych koszulek, właśnie ze spodniami. Można było sobie stworzyć komplet, więc jeśli ktoś nie lubi bluz na długi rękaw, no to jest to też jakaś ciekawa alternatywa właśnie dla tego typu ubrania. Było też kilka rodzajów bezrękawników, kurtek, parek, więc też myślę, że można tutaj znaleźć coś dla siebie. Jednak tutaj one bardziej szły w tym sportowym kierunku. Najbardziej eleganckim okryciem właśnie były te kurtki i bezrękawniki, a reszta zdecydowanie bardziej szła w tym sportowym kierunku. Tutaj też taka bardzo fajna parka i ona była również w odcieniu takiego głębokiego granatu. Nawet ten granat, szczerze mówiąc, bardziej mi się podobał jak ten brąz. Sporo też takich t-shirtów z nadrukami. Pojawiały się też, tak jak tutaj widzicie, wiskozowe sukienki. Było ich mało, ale coś można znaleźć. I właśnie jeśli chodzi o kolory, głównie fuksja i niebieski. Ta koszula bawełniana bardzo ładnie się prezentowała i tworzyła takie fajne złudzenie przez to, że tutaj mieliśmy paski pionowe z poziomymi. Tutaj klasyczne wiskozowe koszule w takich głębokich kolorach. Ten niebieski na żywo prezentował się naprawdę bardzo fajnie. Także jeśli czegoś takiego szukacie, to one były dobrze wykonane. Tutaj jest ten słynny beżowy dres i on był naprawdę bardzo dobrze wykonany, miał fajny materiał, czterdzieści procent wiskozy, bo specjalnie sprawdziłam, ale był taki fajny, śliski, no bardzo przyjemny w dotyku. Tutaj mamy dalej dżinsy, również rurki i tutaj ta sama bluza w wersji Takiej żółtej, ale złamanym trochę limonką. To nie był taki typowo żółty kolor, tylko właśnie z taką nutką zieleni. Coś innego, troszkę bardziej ciekawego. Było też sporo takich właśnie sweterków na krótki rękaw, także jeśli coś takiego lubicie, to tutaj też można to znaleźć. Różnego typu bluzeczki właśnie na ramiona. Tutaj ze spódnicą jeansową też to bardzo fajnie wyglądało. Bluzy i sweterki w paski. No, paski znajdziemy praktycznie w każdym sklepie. Tutaj też bluza z tego samego materiału, wiskoza z poliestrem, bardzo przyjemny w dotyku. Tego typu takie torebki zamszowe też występowały w kilku kolorach, była również w brązie. Tutaj mamy taką klasyczną ramoneskę, chociaż ona jakoś tak do mnie nie do końca przemawia. Te, które ostatnio Wam pokazywałam w Reserved, były tańsze i jakoś tak bardziej odpowiadały mi fasonem. Jasnych bluz też nie brakuje, także jeśli lubicie klasyczne odcienie, to też znajdziecie. Także tak jak wspomniałam, tutaj taki <laughs> totalny miszmasz, że w zasadzie jakby ktoś się uparł, no to każdy coś dla siebie znajdzie. Nie ma jakiegoś takiego jednego koloru czy motywu przewodniego, tylko jest totalnie wszystko. Kolejne dżinsy. Tutaj nawet znalazła się taka sweterkowa sukienka w paseczki, totalnie klasyczna, także no jest wszystko. Te spodnie też wyglądały bardzo ciekawie, bo z jednej strony były, są to takie spodnie eleganckie, ale z tyłu mają gumkę, przez co są też naprawdę wygodne. No, cena troszkę wysoka, ale coś za coś. I tutaj jeszcze nerka, o której Wam wspominałam, tylko w beżowym odcieniu. I już sobie przechodzimy tutaj do przymierzalni i na pierwszy rzut idzie taka tanka i ona była naprawdę bardzo fajna. Ja ją przymierzałam w rozmiarze L i myślę, że no, to jest taki ciuch, że naprawdę posłuży nam na lata. Jak jest fajny krój, to można zainwestować. I tutaj mamy brązową parkę również w rozmiarze L i ona do latania na co dzień myślę, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdzi. Z tym, że chyba wybrałabym opcję granatową, tylko niestety nie było rozmiaru. I tutaj macie tą bluzę w komplecie ze spodniami. Ta bluza wygląda tak trochę bardziej elegancko przez swoje wykończenie.
No, bardzo ładna, powiem Wam, że do latania na co dzień super. Te spodnie również można wykorzystać zarówno w wersji bardziej sportowej, jak i eleganckiej, także myślę, że to bardzo uniwersalny ciuch. Bluza kosztowała dwieście trzydzieści dziewięć, bo tam była taka dość niewyraźna metka, ale z przodu było dwa. I tutaj macie ten zestawik, o którym mówiłam, z tym, że wydaje mi się, że to nie był taki do końca zestaw, że bluzka była delikatnie ciemniejsza od spodni, także no nie wiem, do mnie do końca ten zestaw nie przemawia, ale jest to na pewno jakaś ciekawa alternatywa dla kogoś, kto nie lubi bluz wiosną. I tutaj sukieneczka w paski. Jakoś nie do końca się sobie w tym podobam, wyglądam trochę, jakbym miała <laughs> ciążowy brzuch, no niestety. Wykonana bardzo fajnie, jednak dla kogoś szczuplejszego ode mnie zdecydowanie. No i cena też dość wysoka. Tutaj połączenie spódniczki jeansowej z tą koszulą, którą Wam pokazywałam. Koszula bardzo ładna, myślę, że do jeansów wyglądałaby super. Może niekoniecznie z tą spódnicą, ale nie miałam tutaj za bardzo co do niej dobrać. Spódnica też ok, z tym, że nie było większego rozmiaru niż L i nie wiem, czy to jest kwestia, że po prostu tutaj nie było, czy to jest największy rozmiar, bo zauważyłam, że wiele rozmiarów tutaj na L-ce się właśnie kończyło, a szkoda, bo była bardzo ładna. Jeśli chodzi o wykończenie tej koszuli, było naprawdę rewelacyjne, z tym, że sto osiemdziesiąt złotych za bawełnianą koszulę, myślę, że jest to mimo wszystko dość sporo, także no musicie się zastanowić. Tutaj spodenki bardzo fajne, z tym, że one wydawały się już lekko zmechacone. Koszula, no widzicie, <laughs> wygląda w niej mega panciowato, totalnie nie mój krój, zdecydowanie nie dla mnie. Spodnie natomiast mi się naprawdę podobały, wyglądały bardzo ładnie, tylko nie jestem do końca przekonana co do tego materiału, z którego zostały wykonane niestety. Jeśli chodzi o koszulę, też była dość droga jak na tego typu ciuch. Spodnie, cena jeszcze w miarę ok, natomiast no nie wiem. I to by było na tyle. I jak, moi drodzy, jakie macie wrażenia po obejrzeniu tego przeglądu? Jeśli chodzi o mnie, to uważam, że naprawdę mają fajną jakość i to należy podkreślić, że mimo iż na przykład t-shirty czy bluzy są droższe niż w innych sieciówkach, no bo są, to one są naprawdę dobrej jakości. I tutaj t-shirty w większości są z takiej bardziej mięsistej, grubszej bawełny, więc to na pewno na plus. Chociaż w cenie na przykład stu dwudziestu złotych wydaje mi się, że też można znaleźć coś lepszego, ale no warto podkreślić, że faktycznie tutaj ten materiał był taki bardziej porządny niż na przykład w t-shirtach za trzydzieści złotych.
Druga kwestia to faktycznie bluzy i dresy. One również są droższe, ale jakościowo też czuć, że ta bawełna jest taka bardzo mięsista. Bardzo przyjemne były dresy z serii, gdzie mierzyłam żółtą bluzę. Tam był też taki fajny beżowy dres razem ze spodniami. Niestety nie było rozmiaru, więc nie mogłam go przymierzyć. I on bardzo mi przypominał strukturą dresy z Mormoi, te granatowe spodnie, które mam. Z tym, że Mormoi ma lepszy skład, a powiem Wam, że cenowo wychodziło naprawdę podobnie, bo tutaj też mieliśmy bluzę za dwieście czterdzieści i spodnie za chyba dwieście dziewiętnaście, więc no nie wiem, czy tutaj jednak bardziej bym się kierowała na przykład w kierunku Mormoi, no bo tamten jednak skład był lepszy, a tutaj mieliśmy czterdzieści procent wiskozy, reszta poliestru, bo specjalnie spojrzałam na skład tej bluzy, bo jak ją dotknęłam, to od razu mi się właśnie skojarzyło dotykowo, że wiecie, podobnie to no było czuć, że podobny jest ten materiał, jednak w Mormoi mamy chyba osiemdziesiąt procent wiskozy, a tutaj czterdzieści procent. Także tutaj taki, taka mała dygresja, z tym, że no tutaj nawet w Diversie jakbyśmy chcieli sobie ten zestaw skompletować, no to ponad czterysta złotych za dres z sieciówki to wydaje mi się, że jest to sporo. Ale jeśli chodzi o dżinsy, bardzo przystępne ceny i jakościowo też wydawały się w porządku, z tym, że tutaj mieliśmy większość rurek. Podobały mi się fasonowo beżowe spodnie, z tym, że wyglądały, jakby miały się tak trochę już były zmechacone, więc nie wiem, o co chodzi. Bardzo fajna była kurtka jeansowa, było kilka właśnie takich parek, jak mierzyłam tą brązową, tylko że też było dość mało rozmiarów. Fajne trampeczki, także no można znaleźć coś fajnego, tylko to już wszystko zależy od tego, czy przemawia do Was no po prostu cała stylistyka sklepu. Ja raczej zostanę przy swoich takich stałych sieciówkach typu H M, Reserved, Zara. DIVERSE może od czasu do czasu zajrzę, jak pojawi się nowa kolekcja, ale jakoś nie zrobił na ten, ten sklep na mnie jakiegoś dużego wrażenia. Także dajcie znać, co wy myślicie, czy chodzicie do Diversa, czy niekoniecznie. Ja myślę, że czasami zajrzę, ale no na pewno nie będzie to mój ulubiony sklep. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania i subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnych przeglądach. Pa!